Turniej nazywa się Piłkarska Kadra Czeka imieniem Stanisława Tymowicza. Rozgrywany jest od 40 lat, no z przerwą na okres covidowy. Jest poprzedzony eliminacjami wojewódzkimi dla chłopców w wieku 2009 rok i młodszych. Uczestniczy 13 drużyn wojewódzkich. Nasz region reprezentuje UKS Perła Cybinka, czyli tu sąsiednia gmina Słubicka.
4 dni fajnej sportowej rywalizacji, 4 dni wspaniałej sportowej zabawy i myślę, że ci młodzi sportowcy
I mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu, a jej strzelcem jest Filip Staszak.
wracając do swoich domów, będą po prostu mile wspominać pobyt w Słubicach.
Polonia Środa Wielkopolska.
Nam jako dla Słubickiego Ośrodka Sportu i Lubuskiego Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe nie jest trud organizacyjny, bo finały piłkarskiej kadry czeka z tej edycji 40-lecia robimy po raz 26. To sobie proszę zrozumieć, że pozostałe te ileś tam wydarzeń to toczyło się w Polsce.
Przedstawiciel województwa lubuskiego na podium turnieju Piłkarska Kadra Czeka. Jak w ogóle postrzegasz cały turniej? Bo myślę, że dla was to spory sukces, miejsce trzecie w tym zawodach.
Tak, jako nowicjusze w tym turnieju zagraliśmy świetnie, drużyna spisała się świetnie, zawodnicy też. Dali z siebie wszystko, co skutkowało dojściem do finałowej rundy. Niestety w półfinale przegraliśmy, drużyna była lepsza, ale też braki kadrowe, wakacje, zawodnicy wyjechali też na wakacje, rodzice już planowali te wyjazdy, ale daliśmy z siebie wszystko, zawodnicy pokazali, co najlepsze w tym i co można wyciągnąć. Trzecie miejsce zasłużone. Pokonaliśmy zespół, bo bardzo zacięty meczu. W końcówce spotkania bramkę na 3-2 strzelił nasz kapitan Igor Nowicki. Co można powiedzieć? Cieszymy się.